W kalendarzu wielki finał rozgrywek Pucharu Anglii. Na ten ostatni, najważniejszy mecz tegorocznej edycji F A Cup zapraszają Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zapraszamy na wspólne wielkie emocje. Nottingham Forest gra przeciwko Evertonowi.
Dziś trafił nam się wyborny piłkarski kąsek. Finał najstarszych piłkarskich rozgrywek klubowych na świecie, czyli F A Cup. Zwycięzca przedłuży listę triumfatorów ciągnącą się od tysiąc osiemset siedemdziesiątego drugiego roku. Nic dziwnego, że stadion pęka w szwach od kibiców.
Mamy gwizdek i po tym przewinieniu sędzia wskazuje na jedenastkę. Nikt specjalnie się nie przejmie żółtą kartką, normalna rzecz, ale za chwilę może być kara dotkliwsza. Czy padnie pierwsza bramka meczu? I to jest gol! Mamy trafienie otwierające wynik w tym meczu. To jest dla nas bardzo dobra wiadomość, bo gra nie będzie już tak zamknięta. Możemy oglądać więcej okazji podbramkowych.
Zasłużone prowadzenie. Są teraz bliżej triumfu w finale, ale do końca meczu jeszcze dużo czasu i wszystko może się zmienić.
Doucouré. Low. Teraz będzie niebezpiecznie! Piłka wybita przez bramkarza. Bardzo dobra interwencja. Costa. Nie udało im się utrzymać posiadania piłki. Dzięki niemu
Ale mamy zagrożenie bramki.
bramkarzowi za kołnierz. Nie ma bramki! Przegrany pojedynek. To była wymarzona okazja, by zmienić wynik. Zabrakło precyzji. Lamine Yamal ma piłkę. Zobaczmy, jak pokieruje tym atakiem. Nie ma! Odrobinę nad poprzeczką, a to był ładny, plasowany strzał. Arda Güler w ataku. Pole karne do Mbappé. Nieudane teraz to wybicie. Mamy uderzenie. A, teraz pokazał, co potrafi. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Uwaga, świetne prostopadłe podanie. Chevalier! Fantastyczna parada! Nie mogę uwierzyć, że sobie z tym poradził. No i tracą teraz posiadanie.
Bardzo niebezpieczne teraz dogranie. Tak, bramka! Odskakują tym golem. To już dwie bramki prowadzenia. No to szanse na końcowy sukces są naprawdę bardzo realne.
Mamy na powtórce jak na dłoni. Wspaniałe podanie, aż się prosiło, by to wykorzystać. A Mbappé w takich sytuacjach imponuje wykończeniem. Wspaniale się odnalazł i uderzył nie do obrony. Ręce same składają się do bramki.
Chcieli zaskoczyć rywala tym zagraniem, ale obrońcy byli na posterunku. Świetna interwencja. Czy poda piłkę do jednego z kolegów? Do regulaminowego czasu gry doliczamy minutę. I to tyle, jeśli chodzi o pierwszą. Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Low. Ależ poszedł na przebój. Ma stuprocentową szansę. Ale bramkarz teraz bardzo dobrze. Ten transfer działa na wyobraźnię. Myślisz, że zawodnik sprawdzi się w nowym klubie?
Klubowym skautom należą się premie. Wypatrzyć na rynku taką okazję i wyprzedzić konkurencję to prawdziwa sztuka.
Jest komu podać. Mija obronę tym podaniem. Znakomita interwencja. Znakomita. No i po zagrożeniu. Dobry odbiór. Bramkarz w opałach. Za wysoko. Jednak ten strzał był minimalnie niecelny. Udane wejście w przeciwnika.
Gwizdek i jest decyzja. Mamy spalonego. Znowu mają piłkę. Wziął odpowiedzialność za tę akcję. Nadal sunie naprzód. Co zrobi w tej sytuacji? No i gol, proszę Państwa. Są nie do zatrzymania. Prowadzą już różnicą trzech bramek. A więc mamy trzy do zera. Zostało dwadzieścia minut do końca tego meczu. Ależ teraz okazja dla Alvareza. Jest kolejna bramka. Powiększają przewagę do czterech goli.
Spójrzmy na powtórkę gola. Okiwana obrona nie miała tam nic do gadania. Niby prosta sytuacja, ale wykończyć też trzeba umieć. Tym razem udaje się to bez problemu i mamy skuteczne wykończenie piekielnym strzałem, po którym nie ma czego zbiegać.
Może być ciekawie. I zaczynamy zza linii bocznej. Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! Bramka, proszę Państwa! Gol na pocieszenie, bo już tylko cudem mogą odrobić straty. Przy piłce Alvarez. Ale urwał! Szkoda, że zabrakło szczypty celności. Low. Może być groźnie. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Zrywają się do kontry. Jaki wybiorą wariant? Ale ta akcja jednak nie będzie miała dalszego ciągu. Elektroniczna tablica nie kłamie. Wchodzimy w ostatnie pięć minut meczu, którego losy, Bogiem a prawdą, są już przesądzone. Alvarez. Udało mu się ograć obronę. Elanga na świetnej pozycji. I kolejny raz trafiają do siatki. Mimo wyraźnego prowadzenia grają do końca. Na tablicy wyników pięć do jednego. Jest informacja zza linii bocznej. Spotkanie potrwa dodatkowo dwie minuty. Takie faule nie uchodzą płazem. O, może być groźna akcja. Brawo, wyszedł. I oto mamy ostatni.
Just a couple of questions for you. No further questions, thank you.